Bang! Znowu szykujesz jakąś niespodziankę?
Muszę uratować babcię.
Po lufie naleweczki, na powitanie, a?
Zamawiałem tylko święty spokój.
Jezus Maria!
No to, to którego pani wybiera?
Patrzysz właśnie na gwiazdę.
Przynosi nam pan szczęście.
Przestań, świntuszy.
O nie! Nie w mojej taksówce.
Babciu!
Nie wiemy, czy w ogóle się obudzi.
Wszystko naprawię.
To napraw babcię Sabinkę. Tylko cud może ją uratować. A kto jest od cudów? Święty Mikołaj!
Ja pierdolę, ale jazda. No co?
Co?
Co teraz? Wydasz mnie?
Przecież musisz uratować babcię. Nie możemy tracić nadziei, bo to wiara czyni cuda.
Uwierz w Mikołaja dwa.
Czeka nas przygoda.
Od siódmego listopada tylko w kinach.